Dzień dobry moje drogie wagi, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na lato. Karty są przygotowane, ale jeszcze trochę je potasuję tutaj przy Was. Słuchajcie, o tym, co będę robić w czytaniach na lato, jest specjalny film dedykowany tej sprawie i on jest w playliście razem z właściwymi czytaniami. W playliście o nazwie Lato dwa tysiące dziewiętnaście, tam, więc tam jest więcej informacji. Czytanie rozszerzone, w którym będziemy doprecyzować kwestie emocjonalne, sprawy zawodowe, szanse zagrożenia w tym zakresie oraz e, na czym skupić swoje działania. Link do Vimeo będzie w opisie filmu. A teraz już zaczynamy. Królowa Mieczy, Siła, pięć kielichów, trzy buławy, gwiazda, przesunę. I osiem buław, super. Tu jest tylko, powiedzmy sobie, taka jedna, taka jedna trudna karta, trudniejsza, tak jakbyście się z czymś żegnały, żegnali z osobą spod znaku lwa, z osobą, która miała lwa w swoim horoskopie urodzeniowym. O, tak mi przyszło do głowy, bo wybieracie jakąś nową drogę. Albo ta osoba wybrała nową drogę. Natomiast ogólnie bardzo pozytywnie. E, powiem tak, no, na spodzie jest pięć, e, na spodzie jest pięć buław i to jest konflikt wewnętrzny lub nawet zewnętrzny. Mm, może wy sami jesteście skonfliktowani ze sobą, na przykład co zrobić w danej sytuacji, bo czeka was jakieś trudne emocjonalnie rozstrzygnięcie, tak o tym myślę. Pięć buław to też może być przeszłość, czyli powiedzmy sobie jakieś, jakaś taka walka um, o codzienność, z przeciwnościami. Dla mnie to też jest, wiecie co, po prostu energia, w której siedem osób mówi jednocześnie po prostu i już nie wiemy, kogo słuchać. Warto zrobić burzę mózgów w takiej okoliczności, wybrać jedno zdanie oczywiście. Zazwyczaj te konflikty powinny nas, nas mobilizować, one powinny być kreatywne. One powinny wydobywać z nas po prostu najlepszą wersję siebie, tak bym powiedziała, więc zwróćcie na to uwagę. Zaczynacie Królową Mieczy. To jest wasza energia w zasadzie, bardzo logiczna. Królowa Mieczy jest, wiecie co, życiowo doświadczona, to jest taka energia, więc wszelkiego rodzaju fikcję, fałsz odcina po prostu, tak? Królowa Mieczy w taki sposób delikatny, trochę z poczuciem humoru, to trzeba brać pod uwagę, podejmuje sprawiedliwe decyzje i robi porządek wokół siebie. To jest w ogóle energia, w której może właśnie jakieś decyzje oparte na faktach i odcięcie iluzji będzie potrzebne.
I później jest siła. I moim zdaniem, żeby zrealizować to, co Królowa Mieczy przyniesie, te wnioski, te stwierdzenia, tak, te jakby te konkluzje, będziecie, będziecie potrzebować ogromnej siły psychicznej, żeby gdzieś tam stać w tym hmm, przekonaniu, utrzymać swoje zdanie, może jakby wpoić innym, może przeperswadować jakieś swoje zdanie, tak? To jest piękna karta, karta mocy, dlatego że to jest też dla mnie energia, w której zaprowadzamy trochę porządek. Ja sobie czasem o niej myślę, że nawet w dżungli musi być balans i równowaga, a tutaj mamy taką kartę, która też informuje o konieczności gdzieś tam zaprowadzenia porządku w jakichś aspektach waszego życia, ułożenia czegoś. W energii karty moc używacie swojego intelektu, używacie intuicji, używacie zdolności telepatycznych, bądź też macie na wyższym poziomie takie, powiedzmy sobie, te sygnały telepatyczne, tak, które pomagają Wam utrzymać status, ten, który sobie obraliście tę drogę. A ta karta mocy, jak wiecie, ona nie ma nic wspólnego absolutnie z przemocą czy <laughs> z jakąś taką historią. Ta, ta moc i ta siła wynika bowiem z Waszej cierpliwości, z Waszej wrażliwości i to jest z delikatności i to właśnie czyni Was silnymi. Na to trzeba zwrócić uwagę. Jest pięć kielichów i są trzy buławy. I tak jak mi się wydaje, tak jak wspomniałam na początku, część z Was może będzie zmieniać jakąś drogę swoją życiową, zawodową bądź romantyczną. Tutaj patrzymy w nowe i patrzycie z dużym optymizmem i wiecie, że to Wam przyniesie dużo dobrego. Natomiast no, czasami jest tak, że jak zostawiamy coś za sobą, jak kończymy coś, to z powodów no, emocjonalno-sentymentalnych jest nam po prostu um, smutno, tak? To nie potrwa długo. Te pięć kielichów to jest energia, w której, wiecie, um, niezależnie od tego, jak ta strata Was dotknie, to nie należy zbyt długo zostawać w tej energii, tak? Z tym swoim smutkiem. Trzeba wrócić do społeczeństwa, dlatego że tu na Was coś czeka już. Moim zdaniem Wy sobie zdajecie sprawę, co na Was czeka i czym się będziecie opiekować. Pięć kielichów, bo o tej karcie teraz mówimy, to jest takie uzmysłowienie sobie też, że na, musiałem dokonać jakichś zmian. I to nie jest tak, że wszystko jest stracone. Nie, nie jest stracone, tak? Ja, ja wiem doskonale, co mi zostało i jakby po prostu muszę po, pogodzić się gdzieś tam z tą stratą, zapo- jakby to powiedzieć, przyzwyczaić się do niej, po, pomyśleć sobie o niej, zaakceptować ją i odpuścić tą przeszłość. Ponieważ ja chcę iść w nowe, a to nowe dla Was wygląda bardzo korzystnie.
Trzy buławy, karta brama. To jest, słuchajcie, wasza silna pozycja w jakimś określonym zakresie. To jest karta ekspansji. Wy chcecie z odwagą, moim zdaniem, poszerzać horyzonty, rozwijać się zawodowo, e, nie wiem, może budować nowe relacje, bo tu mamy gwiazdę obok, więc też tak może być, ale to jest, buławy mówią, słuchajcie, no o naszej pasji, tak? Buławy mówią o tym, co jest w naszej duszy, e, więc jakby trudno, mm, trudno nam to zignorować, tak bym powiedziała. Te trzy buławy to są też jakieś właśnie wcześniej decyzje, które podjąłeś, podjęłaś, droga Wago, wykonałeś jakieś niezbędne działania do tego, żeby to zacząć realizować. A i teraz też trzeba, wiecie co, wypatrywać tych rezultatów i koordynować. Czyli ko- koordynować, aby wszystko bezpiecznie dotarło do celu. Bo wtedy tylko przyciągniecie do siebie pożądane rozstrzygnięcia. Czyli nie zostawiać światu, niech się dzieje, co ma być, to będzie i tak dalej. Tylko jeśli nad czymś pracowaliście, tym bardziej, że jeśli z czegoś zrezygnowaliście, żeby iść w to nowe, to trzeba doprowadzić do sytuacji, w której kontrolujecie i koordynujecie właśnie to, żeby to nowe dotarło bezpiecznie. Jest gwiazda, jest osiem buław, bardzo dobrze to wygląda, e, więc to gwiazda to jest wielka opiekuńcza energia, energia wielkiej nadziei. Karta, która nam podpowiada, bądź sobą, ufaj sobie, wiesz co robisz, ufaj sobie. Bądź naturalny, nikogo nie udawaj, bo jesteś idealny taki, jaki jesteś. Zawsze jest nadzieja, słuchajcie, e, trzeba mieć zaufanie, zachować optymizm, opiekować się sobą. E, gwiazda to jest też takie uświadomienie sobie, że właśnie, mm, i to jest logiczne, ale czasami nie zdajemy sobie sprawy do końca z tego, że jak coś kończymy i to nam się wydaje być bardzo trudne i bardzo smutne, to dopiero po jakimś czasie dociera do nas, że tak musiało być, bo tylko dzięki temu byliśmy gotowi, żeby przyjąć coś nowego. I to tak może być. Energia karty Gwiazda e, oznacza osobę spod znaku wodnika, który ma wodnika w swoim horoskopie silnie, e, silnie zarysowanego, więc tak naprawdę w okresie letnim mm, dwie takie postacie się pojawiły, właśnie lew i wodnik, osoby, które mają zarysowane w swoich horoskopach urodzeniowych te znaki, mogą odgrywać dla Was istotną rolę. I kończycie ósemką buław. I co ja o tym sądzę? Ja sądzę, że to jest szybkość, to jest akcja, to jest energia, w której dzięki tej sile, która tu wynika z trzech buław i z energii karty gwiazda, po prostu idziecie za ciosem, idziecie do przodu.
Podjąłeś decyzję, tak, tutaj. Wykonałeś jakieś działania, koordynowałeś, aby bezpiecznie wszystko dotarło do celu. Jesteś pełny wiary, jesteś pełny optymizmu i idziesz do przodu. Bardzo szybko poruszająca się energia, tak? Te działania, które tutaj może wcześniej wprawiłeś w ruch, one nabierają takiego tempa niemalże lawiny zdarzeń. E, więc mam nadzieję, że w każdy z Was wprowadzi w ruch to, czego faktycznie pragnie, to, czego podpowiada mu Wasza dusza, <clears throat> dlatego że to będzie ciężko zatrzymać. To jest bardzo dobra energia. Dużo się będzie działo. To jest też, wiecie co, taka karta druga moim zdaniem tutaj, po tej, która, tylko ta jest bardziej na poziomie duchowym, a ta jest już na, na poziomie e, działania. Po prostu robimy to, co czujemy. Rób to, co czujesz. Osiągaj cel, który sobie zaplanowałeś. Działaj z prędkością. Jakby tu był czas na zastanowienie się, a wchodząc do jesieni, to już jest czas na działanie. Rób to, co czujesz. Działaj. Także bardzo ogniście, a i bardzo szybko wchodzicie do jesieni. Tak jak mówię, po jakiejś sytuacji, w której, tak jakby zobaczcie, pierwsza połowa e, lata to jest moim zdaniem jakaś taka konieczność trochę uporządkowania, dzięki własnej sile psychicznej, e, doprowadzenia spraw do końca, pożegnania się może z kimś. Może ktoś z wami się pożegna, tak? Ale pożegnania się z kimś, później odwrócenia się i skupienia się na tym, co tutaj stoi i zainicjowania ruchu w tym zakresie, żeby z tego skorzystać, z tych zasobów, które wciąż są dostępne. Tak? I to może być zmiana partnera, to może być zmiana w, w zakresie waszych emocji, ale to też może być zmiana zawodowa i ja bym bardziej tutaj ukierunkowywała. Zawodowa, tudzież um, jakaś taka, powiedzmy sobie, namacalna bardziej, tak? Z tą Królową Mieczy to mi się często tak kojarzy. Także moje drogie wagi, bardzo interesujące, przyznam szczerze, to czytanie. Druga, końc, druga połowa lata jest naprawdę super. Um, I ja sobie teraz pozwolę przejść na w imię osoby zainteresowane. Zapraszam ze sobą. Pozdrawiam Was serdecznie.